Cześć, na imię mam Ania i od ponad 10 lat szyję torebki pod marką Papaya Seam i w tym okresie wypracowałam wiele metod, które ułatwiają mi pracę. Jeśli chcesz poznać kilka z nich, to zapraszam Cię na dzisiejszy odcinek.
Czasami po wszyciu taśma suwakowa źle się układa w gotowym produkcie. Czasami jest to związane z jakąś nieumiejętnością dobrego wszycia, ze słabą jakością taśmy, a czasami po prostu pomaga zwykłe przeprasowanie. Niektóre taśmy już na pierwszy rzut oka są takie pomarszczone, więc warto je przeprasować. Tutaj z bliska widać, że ta taśma jest pomarszczona. Ta wygląda trochę lepiej, ale i tak mimo wszystko ją przeprasuję, bo widać lekkie pofalowania, a zawsze lepiej przeprasować i mieć ten spokój. Zawsze zaczynam od lewej strony. Ja swoje żelazko ustawiam zawsze na maksa, ale no najlepiej jest zrobić próbę na konkretnej taśmie, czy rzeczywiście taka temperatura jest potrzebna. Na wierzchu zawsze z lewej strony, z prawej strony ząbków. Wtedy jeszcze można jeszcze raz pod spodem. Ta taśma już jest przeprasowana. Podobnie tu od razu widać, że trochę się ona wstąpiła, ale dzięki temu jest prosta i gładka.
Czasami potrzebujemy coś usztywnić, jednak mamy produkt usztywniający bez kleju. Wtedy można to wykonać w łatwy sposób z wykorzystaniem flizeliny. Oprócz flizeliny będzie nam potrzebne usztywnienie i to, co chcemy usztywnić. A więc szykujemy tkaninę, którą chcemy usztywnić. Potrzebny nam ten podkład usztywniający i na wierzch kładziemy flizelinę z klejem. I żeby usztywnić, to po prostu przyprasowujemy. Żeby przymocować to usztywnienie, przyprasowujemy po bokach flizelinę.
Ok, gotowe. Jest usztywnione.
Jeśli się nie boimy, że usztywnienie rozpuści nam się pod wpływem temperatury, to możemy przeprasować całość po wierzchu, żeby dodatkowo zabezpieczyć.
I gotowe. Jakiś czas temu zamówiłam metki. Niestety napis na nich jest całkowicie niewidoczny. Były raz reklamowane i uzyskałam informację, że zostaną mocniej wypalone. Niestety nic to nie dało. No niestety już trudno, machnęłam na to ręką i uznałam, że sama to upgrade'uję, żeby nie tracić jakby materiału. Więc żeby naprawić niewidoczny napis, grawer, potrzebny będzie nam pędzel, farba akrylowa, troszeczkę wody i jakaś wilgotna szmatka. Bierzemy farbę i rozcieńczamy ją w wodzie, żeby nie była za gęsta. Musi być taki lejący się, rozcieńczona farba taka lejąca. I teraz malujemy naszą metkę w miejscu, gdzie mamy grawer, tak żeby wsiąknęło do środka. Możemy kilka metek pomalować naraz, ale tak, żeby nam się nie zasuszyło, więc za chwilę będziemy to wycierać. Czekamy, aż metki wyschną i gotowe. Czy wiedzieliście, że zapalniczka i szpulka z bębenka może mieć coś wspólnego ze sobą? Wczoraj byłam na zakupach w Biedronce i takie coś wpadło mi w oko. Jest to opakowanie do przechowywania zapalniczek. Jak się okazało, może się również dobrze sprawdzić jako organizer do przechowywania szpulek.
Warto jednak zwrócić uwagę na to, że zapalniczki mogą mieć różne rozmiary i warto ten rozmiar dopasować do naszych szpulek, bo różne modele maszyn też mogą mieć różne rozmiary szpulek. Większość jednak jest w tym samym rozmiarze, ale jednak w niektórych przypadkach mamy rozbieżności. Chciałabym Wam pokazać, jak w łatwy sposób możemy nałożyć suwaki na taśmę suwakową. Zakładanie taśmy suwakowej może nam przysporzyć kłopotów. Jest wiele sposobów na to, na przykład obcinanie fragmentu taśmy, jakieś specjalne maszynki do nakładania suwaka, czy też użycie widelca. Ja z tego nigdy nie korzystałam, aczkolwiek najłatwiej jest mi zakładać taśmę suwakową od lewej strony. Widzimy tutaj, że ten ząbek nam wystaje, więc będziemy go wkładać jako pierwszy. I druga część. Odwracamy. Z jednej strony już mamy. Teraz próbujemy z drugiej. Teraz oczywiście też obserwujemy, który ząbek jest pierwszy. Ten jest na zewnątrz. I zaczynamy od tej części. Teraz druga część. Ok, nie poszło nam. Jeszcze raz spróbujemy. Znowu mamy problem. Ważne jest, żeby zapamiętać, ile ząbków nam wystaje, zależy jak to obetniemy. I starać się w miarę celować. Dobra, jest. Proszę bardzo. Jeśli spodobały Ci się moje metody na ułatwienie sobie pracy i chciałbyś poznać więcej trików, które mogą przyspieszyć i uporządkować pracę, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz obserwowania kont na Facebooku, Instagramie i TikToku. Do zobaczenia!